Witam wszystkich na mojej pasiece. Widzimy piękny oblot dzisiaj. Mamy, nie wiem, 5 marca. Rodziny przezimowały bardzo dobrze. Z tego co widzę jak na razie. Trzy rodziny musiałem połączyć, bo w sumie padły matki. Dwie padły, jedna była taka jakaś niemrawa i musiałem ją też zlikwidować. Chyba coś miała z nogą. A tak poza tym to, jak widzimy, odkłady, nie odkłady, wszystkie rodziny w tym roku przezimowały, ładnie się oblatują, to znaczy, że coś tam w tych ulach jest. Także to już taki drugi sezon mojej lepszej zimowli. Dwie rodziny jeszcze mam w innym miejscu. Tutaj ta rodzina, co połączyłem, na górze jest cały korpus, tutaj jakieś ramki do oczyszczenia. No a tutaj sobie latają. No w tym roku nie dawałem żadnego ciasta, nic nie kombinowałem, zostawiłem tak jak było na jesieni. Tylko miały półkorpus z pokarmem dodatkowy, w razie jakby coś tam było nie tak. A tak poza tym to <clears throat> nic nie kombinowałem, że nie będę latał z żadnymi słoikami, z niczym, niech sobie robią jak uważają. Szkoda czasu. Miód na skupie tani, więc pracy godzinowych trzeba oszczędzać. Siebie też trzeba oszczędzać.
Także troszkę trzeba zmienić politykę na dzisiejsze czasy, bo jak wiemy, co się dzieje z miodem. Miód na skupie po 10-11 zł w moim rejonie, także no także nie jest wesoło. Dlatego w tym roku podejrzewam, że będę stacjonarnie trzymał tutaj pszczoły. Zobaczymy w pierwszej części sezonu. Na rzepak nie jadę. Zobaczymy, jak dalej będzie. Może uda się jakiś miód pozyskać lepszej jakości, to znaczy jakiś odmianowy, gryczany, może jakaś spać. No coś trzeba kombinować, bo wiadomo, jak na skupie nie chcą rzepaku praktycznie. Z wielokwiatem też jest problem, cena jest tragiczna. No a na słoiki to wiadomo, ile się sprzeda, tyle się sprzeda, a reszta zostaje, coś trzeba z tymi pszczołami robić, nie? Z tego co widziałem, to sporo pszczelarzy już rezygnuje albo sprzedaje swoje rodziny. Na wiosnę wiadomo, cena jest najwyższa, więc podejrzewam, że będzie wysyp na wiosnę takich rodzin do sprzedania po 600 złotych na przykład. No ja na razie nie sprzedaję, bo to moje hobby w sumie jest i jakoś tak nie mam sentymentu do sprzedawania. Zobaczymy, jak to będzie, może trzeba będzie przeczekać rok, dwa, rolnicy protestują. Może coś wskórają, chociaż wątpię, bo wiadomo, oligarchowie sobie na to nie pozwolą. Także na razie tyle. Cześć Wam.